Fabuła trzeciego sezonu Ninjago Powstanie Smoków. Może będziecie mnie uważać za dziwnego, że jeszcze przed wyjściem nowych odcinków sezonu drugiego już taki film, ale zobaczycie, co mam wam do przekazania. Ja jestem LegoFER i zapraszam już do oglądania filmiku. Sezon trzeci w Ninjago teoretycznie jak na aktualny moment stoi pod znakiem zapytania, żadnych pewniaków lub informacji z nim powiązanych nie mamy, lecz sam serial i zapowiedź kolejnych dziesięciu odcinków drugiego sezonu daje nam możliwość zarysowania sobie fabuły i opcji, jakie będziemy mogli zobaczyć już właśnie w trzecim sezonie. Jak dobrze wiecie, ninja w drugiej części sezonu wybiorą się na turniej źródeł, coś podobnego do turnieju żywiołu z czwartego sezonu Ninjago. I tam będzie się rozgrywała reszta fabuły tego sezonu. Pojawi się między innymi Zły Jay współpracujący właśnie z Lordem razem. Pierwszą z opcji jest właśnie to, że Zły Jay będzie głównym antagonistą sezonu trzeciego Powstania Smoków wraz z Zakazaną Piątką, bo po ostatnim wpisie Doka Wyatta na Twitterze, którym wam się teraz to wyświetla, który mówi, że ma nadzieję, że można naprawić roztrzaskaną duszę, czyli tą, co może używać Shatterspin jak coś. A jak już wiemy, Jay będzie potrafił też używać Shatterspin, czyli jego dusza też musi być roztrzaskana, co daje nam możliwość, że tak łatwo go nie zobaczymy z naszymi ninja i po prostu może być antagonistą w trzecim sezonie. Drugą opcją jest też, że to sama Zakazana Piątka będzie motywem przewodnim trzeciego sezonu Powstania Smoków. W końcu to ogromne, potężne istoty w całym uniwersum Ninjago, a jeszcze cała ich ekipa będzie uwolniona, to tym bardziej będą siali spustoszenie, co można doprowadzić do klęski naszych ninja. A i wtedy możliwe, że jakieś to jest mniej prawdopodobna opcja, ale możliwe, że wtedy już Jay będzie w, w ekipie z naszych ninja, czyli sobie przypomni magicznie to, co mówiłem już kilka odcinków temu. Dlatego po tych wszystkich informacjach, jakie mamy, możemy wywnioskować, że tak będzie mniej więcej wyglądała fabuła trzeciego sezonu Dragons Rising. A to ode mnie wszystko na dziś, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, to strzelcie suba i lajka. Ja byłem LegoFER i hej!